Szybki meldunek, panowie, z Parku Maszyn, bo widziałam sytuację tutaj pomiędzy Jackiem Holderem a Jasonem Doylem. Panowie wymienili kilka zdań. Na początku widziałam na ich twarzach uśmiechy, ale to chyba były takie trochę sarkastyczne uśmiechy. Potem interweniował chyba, wydaje mi się, Chris Holder, żeby tam nie doszło do zaostrzenia sytuacji. No ale ewidentnie Jack Holder miał pretensje do Jasona Doyle'a, bo w końcówce tej rozmowy było to widać.
Nie dziwię się, gorąca krew płynie w żyłach Jacka Holdera, 28 lat dopiero. No a poza tym został potraktowany naprawdę bardzo mocno przez Jasona Doyle'a. Determinacja Doyle'a dzisiaj niezwykła, absolutnie niezwykła. Widzieliśmy to w pierwszym podejściu do tego półfinału i widzieliśmy w drugim, a teraz patrzymy na naszych ludzi, którzy mogą spełnić marzenie o tym, żeby wreszcie Polak wygrał na PGE Narodowym. Czerwony Zmarzlik, biały Woźniak, niebieski Bewley i żółty Martin Vaculik. Daniel Bewley obok Zmarzlika. Nie dać się nakryć Bewleyowi. To jest pierwsze zadanie, jakie stoi przed Bartoszem Zmarzlikiem, a Bewley ze startu naprawdę potrafi strzelić. Bartosz Zmarzlik oczywiście też taśma idzie w górę. Zmarzlik i Woźniak strzelają doskonale. Woźniak nakrywa Zmarzlika i pędzi jeszcze Martin Vaculik po dużej. Wysuwa się szerzej Zmarzlik, więc Vaculik idzie do krawężnika. Zmarzlik w tym nasypany przeleci obok Szymka Woźniaka. Nie ma znaczenia, który pierwszy, który drugi. Ważne, żeby dubletem do mety. To się może wydarzyć, mimo że szarpnęło tam Szymkiem, mimo że atakują z obu stron i Vaculik, i Bewley. Vaculik napędzony potężnie. Ajajajajaj, Martin Vaculik przed Woźniakiem. Bewley jeszcze wyskakuje, okiwali Szymka w tym półfinale, ale Zmarzlik jest z przodu. Zmarzlik powoli wita się z finałem, bo oto czwarte kółko już rozpoczęte. Martin Vaculik jedzie za nim, też będzie w wielkim finale, jeżeli nie złapie go jeszcze na kresce. Daniel Bewley w krawężniku zaczajony Brytyjczyk, nic z tego. Zmarzlik finał, Vaculik finał, Bewley i Woźniak żegnają się z Warszawą, ale żegnają się godnie.
I podobnie, mogło być idealnie, a jest tylko i aż bardzo, bardzo dobrze. Bartosz Zmarzlik.